Sprawdźmy te tematy, bo mnie te tematy zaciekawiły, że tam... Yy, jak ona miała? Najka. Bo tu mamy. Na, Najka yy, popełniła przestępstwo, że co, że za kraty ją chcą wpierdolić. Jestem ciekaw za co, jak, dlaczego, po co i ten. Jakiś Beauty News. O cholera, Beauty News, to jakiś nowy kanał. Piękne newsy. Czyli że co, że piękne newsy w sensie, że kobieta, czyli ten gościu, który tworzy influ newsy, dał swoją pewnie kobietę, żeby tworzyła beauty news, nie? Ostro. Nie ma to jak zarobek, nie? Trzeba, widzicie, to jest inteligencja. Ale zobaczmy, dajmy szansę, proszę państwa, dajmy szansę, sprawdźmy, zobaczmy. Jak będzie fajny, to spoko. Link w opisie do tego filmu będzie. A jak nie będzie fajny, to damy łapkę w dół i nigdy więcej tu nie wrócimy. Ja wam wysyłam na czacie, jak to jest. I lecimy z tym tematem.
Witam Was na kanale Beauty News. W tym odcinku omówimy takie tematy jak Fagata sprzedaje używane majtki, Najka może trafić do więzienia, Inez dresscode o dziwnym zachowaniu fana, Nikola Ciećkiewicz odnosi się do poważnych oskarżeń, rozwój sprawy związanej z atakiem na partnerkę Merghaniego oraz śmierć psa influencerki. Jeszcze zanim zaczniemy, chciałabym Was poprosić o zostawienie suba.
Uuu, ciekawe tematy. Czyli to będzie co? Że to będzie... To są tematy po prostu o kobietach. Tak? To są infloma... I ten... Jakieś newsy o kobietach. Aha, dobra, rozumiem. Dobra, lecimy, proszę państwa. Za co ta Najka trafi, chce, może trafić do więzienia? Za co jej zarzuty robią? Ciekawe. Beauty News.
A zaczniemy od newsa dotyczącego pewnej mniejszej influencerki Dagmary Wawrzyniak. Jest to postać, którą możecie kojarzyć z kontentu fitness lub z filmików na TikToku, na których mogliśmy zobaczyć jej pupila w zabawnych sytuacjach.
Wawrzyniak? A coś kojarzę. Wawrzyniak, Wawrzyniak, coś kojarzę.
Niestety jakiś czas temu Dagmara podzieliła się informacją, że jej pupil odszedł wskutek dostania zawału. Dostał zawału i zmarł. Dwa tygodnie temu zemdlał, dzisiaj był umówiony na badanie E K G, ale nie zdążyliśmy. Następnie poinformowała swoich obserwujących, że dwa lata zajęło jej dowiedzenie się, co dolega jej pupilowi, ponieważ żaden z lekarzy nie potrafił się określić. Ostatecznie okazało się, że Doberman miał chorobę genetyczną D D D, która polega na problemach psów z kończynami i najczęściej występuje właśnie u psów rasy Doberman. Dagmara ostrzegła, że jej pupil był zakupiony w hodowli Tiravento i cały ten miot był obciążony genetycznie takimi chorobami jak właśnie D D D oraz D C M. Jednak hodowca nie informował pozostałych osób o tym, że u dwóch psiaków wykryto owe wady genetyczne, a w dodatku postanowił usunąć cały ten miot z bazy, gdzie można było sprawdzić ich pochodzenie. Influencerka ostrzegła, że nigdy więcej nie wzięłaby stamtąd żadnego zwierzęcia. Jak udało mi się zdiagnozować D D D, przekazałam informację hodowcy i kontakt, można było przebadać psy. Dziwne też, że cały miot H został usunięty z bazy, gdzie można było sprawdzić pochodzenie. Gdy brat Rollo w marcu zmarł też na zawał, dowiedziałam się o tym od właściciela psa, który poprosił hodowcę, żeby poinformował pozostałych właścicieli psów z miotu. Nie dostałam takiej informacji. Jeśli kiedykolwiek i ktokolwiek zadałby mi pytanie, czy wybrałabym ponownie jakiegokolwiek psa czy inne zwierzę z tej hodowli, nie, nie wybrałabym.
W ostatnim odcinku opowiadałam Wam o ataku na partnerkę Merghaniego, Dominikę. Jeśli ktoś jednak nie wie, o co chodzi, to w skrócie wyjaśnię. Kilka dni temu Dominika oraz Merghani powiadomili swoich odbiorców, że dziewczyna była w lesie z ich psem, który został ugryziony przez innego psa puszczonego ze smyczy. Dominika wtedy poprosiła jego właściciela o to, aby pokazał jej zaświadczenie o szczepieniu przeciwko wściekliźnie, jednak mężczyzna odmawiał, a następnie zaczął ją wyzywać, a nawet w pewnym
A, swoją drogą tutaj nie ma ten, cenzury wpierdolonej.
momencie przeszedł do rękoczynów.
Widać jego twarz.
To na tyle zdenerwowało streamera,
No, taki z twarzy wygląda na takie, to dziad, dziaduszek jakiś, dziadzio. Ale no z twarzy nie za ciekawy człowiek.
że postanowił opublikować wizerunek mężczyzny, prosząc ludzi o to, aby ci pomogli mu w zdobyciu jego adresu, co ostatecznie się udało i Merghani wybrał się do niego w odwiedziny, które z oczywistych względów nie przebiegły zbyt miło. Po kilku godzinach zarówno streamer, jak i Dominika powiadomili obserwatorów, że całe zajście zgłosili na policję i to oni teraz będą zajmować się sprawą. Natomiast wczoraj dziewczyna dała znać, że według policji pies ten nie posiadał żadnych szczepień, co skończyło się dla jego właściciela mandatami. Co do sprawy naruszenia nietykalności cielesnej,
Uuu. No i dlatego był agresywny, bo nie chciał problemów i jednak problemy do niego przyszły.
mężczyzna nadal jest przesłuchiwany, jednak sprawa w najbliższym czasie powinna być rozwiązana. Również w ostatnim odcinku mówiłam Wam o oskarżeniach, jakie pojawiły się w kierunku pewnej fit influencerki Nikoli Ciećkiewicz. Na jednej z grup na Facebooku pojawił się post, w którym zarzucono dziewczynie przekręty podatkowe, o czym rzekomo miała, miało świadczyć to, że Nikola ma zarejestrowaną swoją firmę jako fundację.
Nie znam.
Influencerka postanowiła odnieść się do tych oskarżeń, pokazując, że postanowiła pozwać twórczynię wspomnianego postu. Nikola napisała, że nie dopuści do szerzenia tego rodzaju oszczerstw oraz pomówień, ponieważ to najzwyczajniej w świecie niszczy jej dobre imię. Sprawy zaszły za daleko. Może mnie ktoś nie lubi czy nienawidzić za to, że po prostu jestem, za to jak się wypowiadam, co robię, nie obchodzi mnie to. Ale kiedy dochodzi do pomówień, oszczerstw, nigdy czegoś takiego nie zostawię i zawsze podejmę właściwe kroki. Nie mogę sobie również pozwolić na psucie mojego imienia, reputacji, poprzez fałszywe komentarze odnośnie mojej działalności i pracy z podopiecznymi, szczególnie od osoby, która wypisuje totalne bzdury na ten temat. Mam dość czytania tej bredni. Pamiętajcie, że w
To albo cię to rusza, albo cię to nie rusza. Jak cię to nie rusza, to cię nie rusza, no kurwa. No dziewczyno. Niech sobie pierdolą co chcą. Niech sobie teorie tworzą jakie chcą. No to czy ktoś to wierzy, czy nie, no to ty wiesz lepiej, czy to jest prawda, czy nie.
sieci nie jesteście anonimowi. Ostrzegła, że w sieci nikt nie jest anonimowy oraz zapewniła, że prowadzi swoją działalność od kilku lat i od tych kilku lat płaci co miesiąc niemałe podatki.
Tak, ja, Budda też jest niewinny. <laughs> Ech.
Inez to influencerka, którą głównie możecie kojarzyć z ekipy Dresscode. Należą do niej osoby, których połączyła zajawka do mody oraz muzyki, a aktualnie są jednymi z większych influencerów.
Ni chuja.
Inez głównie kojarzona jest z serią na TikToku, którą tworzy z Bagim, czyli testowaniem jedzenia. Oprócz tego na kanale Dresscode pojawiają się odcinki podcastu wraz z innymi dziewczynami należącymi do ich ekipy i w ostatnim z nich Inez opowiedziała o bardzo nietypowej wymianie zdań z jednym z obserwujących. Mianowicie na jednym z eventów podszedł do niej pewien chłopak, który ostrzegł ją, że po jej TikTokach bardzo łatwo da się wyśledzić, gdzie mieszka, jednak zapewnił, że nie jest żadnym creepem, a jedynie mieszka zaraz obok niej i chciał ją uświadomić, jak łatwo znaleźć jej miejsce zamieszkania.
To skracam wam. Podszedł do mnie chłopak, powiedział mi, że um, czy widziałam jego wiadomości. I ja mówię, że nie. Pokazał mi na Instagramie i na TikToku taką litanię. I że no, że generalnie to y, y, piszę do ciebie w sprawie tego, że bardzo łatwo odgadnąć twój adres. E, no i potem wszedł w galerię i normalnie miał jakby folder z poscreenowanymi rzeczami z mojej klatki, z żabki, która jest obok mojego bloku, z mojego mieszkania, z mojej windy. I powiedział, że on to, jak coś to przysięgam, że ja nie jestem żadnym p***em, coś tam, coś tam, tylko chcę cię ostrzec, jak łatwo dostać twój adres, i rzucił we mnie swoim dowodem. I ja wzięłam ten dowód i faktycznie mieszkał równoległą ulicę do mojej, więc jakby miało to lekki sens, ale no still um, wystraszyłam się.
Samo to, że wszedł tam.
I jak widać, ostrzeżenie to podziałało, ponieważ Inez od tego czasu jest bardzo uważna w kwestii pokazywania
Szczerze nie wiem, co o tym myśleć. Jakby w momencie, w którym chciałbym ostrzec dziewczynę, to nie robiłbym sobie folderu takich rzeczy, tylko bym podszedł do niej i powiedział, słuchaj, mieszkam naprzeciwko ciebie, widziałem cię z okna na przykład, jesteś influencerką, wyskoczyłaś mi na TikToku, spojrzałem sobie na parę twoich TikToczków, no i bardzo łatwo wiedzieć, gdzie mieszkasz, bo pokazujesz swój adres i swoje mieszkanie. I proszę uważaj, bo nie wiadomo, kto będzie się nam kręcił, a ja też mieszkam obok. Nie chcę, żeby ktoś się pomylił i do mnie wparował i mnie kurwa zajebał, bo chciałby cię znaleźć. Więc dziewczyno, ogarnij dupę. Raczej bym powiedział coś w tym stylu. A ten typ kurwa robił jakiś folder, jakiś... Ja nie wiem, czy nie jest pojebem. Tak troszeczkę, <laughs> tak troszeczkę śmierdzi takim gościem, troszeczkę stalkerem jakimś, nie? Że chciał wyjść na takiego dobrego i ona mu, o, może myślał, że o, naprawdę dziękuję, jaki ty jesteś dobry, ja cię zaproszę, może wyskoczmy razem na kawkę, ja ci postawię za to, że dziękuję ci za ostrzeżenie. Może myślał, że to będzie jakiś taki moment, no, romantycznego. No nie wiem, powiem wam szczerze, pierwszy raz coś takiego usłyszałem, taką historię. Boziu, trochę creepy, nie?
okolicy swojego mieszkania i nie pozwala pokazywać tego na filmach.
Trochę creepy, jak mam być szczerzy. No trochę creepy.
Najka to dziewczyna znana głównie społeczności TikTokowej oraz Twitterowej z głoszenia swoich
O, w końcu. Ale ta Najka wcale nie jest brzydką dziewczyną. Szkoda, że ma taki popaprany mózg.
kontrowersyjnych poglądów religijnych. Jeszcze jakiś czas temu żaliła się, że przez swoje poglądy, a bardziej publiczne głoszenie ich w sieci, nie jest w stanie dostać żadnej pracy, ponieważ ludzie na starcie ją skreślają.
Do kogokolwiek wysyłam C V, żeby zmienić pracę. Wszyscy mnie odsyłają, bo mi wszyscy mówią, że w mediach uchodzę za kogoś, kto idzie do więzienia. Mimo że tak naprawdę nic się prywatnie nie dzieje. Tak jakby prywatnie byłam tylko i wyłącznie na policji jako świadek.
Biedna.
Nic, żadne zarzuty nie są mi postawione, ale on mnie nie zatrudni.
Dziewczyna wtedy wręcz płakała na filmikach, ponieważ internauci nie mieli wobec niej żadnych skrupułów i nawet pisali jej, że być może w takim razie powinna zająć się pracą na ulicy, czego Natalia nie potrafiła przyjąć do siebie z dystansem. Tym razem natomiast Ośrodek Monitorowania Zachowań Ksenofobicznych i Rasistowskich
E, nie tylko nie piś, a to nie. Dla mnie gościu zachował się jak creep. No nie wiem, troszeczkę dziwne zachowanie, no. Ja rozumiem ostrzec, tak, to bardzo fajnie, że ostrzegł, ale do kurwy nędzy, no robisz foldery, robisz zdjęcia jej klatki, mieszkania, takie kurwa, typie, troszeczkę przegięłeś pałę, nie? Bardzo, że to powie... bardzo dobrze, że powiedział, ale zdjęcie powinien usunąć przy niej. Ale no, ja, ja po co robić te zdjęcia, tak troszeczkę nie rozumiem, nie? Jakby nie rozumiem, po co te zdjęcia, to, to creepy w chuj. Wystraszyłbym się typa, bo ja nie wiedziałbym, czy to jest jakiś wariat po prostu. No kto normalny, chcąc cię ostrzec, wchodzi do twojej klatki, robi zdjęcia jakiejś żabki, robi zdjęcia, kurwa, twojej chaty, robi zdjęcia twoich drzwi, jakby, come on.
poinformował, że Najka stanie przed sądem oskarżona o przestępstwa kryminalne. W akcie oskarżenia pojawiły się zarzuty odnośnie publicznego pochwalania przestępstw oraz znieważania osób pochodzenia żydowskiego.
Kryminalny?
Najka jednak oskarża ich o manipulację oraz zarzuca ośrodkowi prześladowanie jej, ponieważ jak twierdzi, nie tylko ona pochwaliła zachowanie Brauna w Sejmie, kiedy to użył gaśnicy do zgaszenia Hanuki. Internauci jednak przez ogólny brak sympatii do dziewczyny popierają zachowanie ośrodka
Ja, jeżeli chodzi o tą gaśnicę Brauna, nie popieram. Popieram jedynie to, że po prostu w sejmach nie powinno być żadnej religii, więc tutaj się zgodzę, ale nie popieram jego działania z racji tego, otóż nie dlatego, że tam zaatakował Hanukę, tylko zaatakował drugiego człowieka tą gaśnicą. Pierdolnął w ryj tej kobiecie gaśnicą, mógł jej zrobić krzywdę. W dupie mam całą religię i nie powinno być żadnej religii w sądzie po prostu. My, my się skupmy może bardziej na państwie polskim, żeby je ro- odbudować, rozbudować i pozbyć się korupcji, a nie żeby czy ktoś się kurwa modli do jednego Boga, czy do drugiego. W dupie to mam.
kibicują im, aby wygrali ową sprawę.
Żeby niej pokazać, tak by mogła nie uwierzyć. No dobra, no ale to chodzisz kurwa po domu i, i robisz takie zdjęcia? Trochę dziwnie. To już bardziej by pokazał po prostu adres swój i zdjęcie na przykład swojego domu i tyle. To już bardziej, widzisz, mieszkam obok ciebie. To, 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 ten. To by było bardziej takie, wiesz.
Fagata to znana wszystkim postać w internecie, która słynie z wielu kontrowersji. Jak pewnie doskonale wiecie, w ostatnim czasie influencerka skupiła się na rozwijaniu swojej kariery muzycznej oraz OnlyFansa, na którym, jak twierdzi, zarabia naprawdę dużo, o czym świadczy choćby fakt, że nawet dla swojego ostatniego partnera, Lizaka, nie zrezygnowała z prowadzenia go i twierdziła, że mogłaby to zrobić tylko, gdyby ten jej się oświadczył.
Boż, muzyczny.
Jednak jak mogliśmy się dowiedzieć z ostatniego streama Frania, dziewczyna zarabia na niebieskiej platformie nie tylko ze zdjęć, pisania obserwatorami czy nagrywania pozdrowień, ale również zarabia na sprzedawaniu swoich majtek. Co prawda cena majtek na O F jest nam nieznana, jednak gdyby chciał je kupić taki Franio w momencie, w którym prowadził streama, musiałby zapłacić dziewczynie osiem tysięcy złotych.
A majtki?
A chcesz kupić jakieś?
A oczywiście, że chcę, mam gotówkę jak coś w aucie.
Zapraszam na OnlyFans Fagata.
Ale, ale tam można kupić majtki?
No jak wszystko jest
Ale nie, poważnie. Można... I za, dobra, powiedz mi, za ile bym mógł kupić twoje majtki, teraz na przykład.
Kurde, no.
Teraz zdejmujesz normalnie i mi dajesz. Ile?
A ja tam dostaję naprawdę takie mega duże napiwki za pozdrowienia.
Na chuj ci majtki fagaty. Ja, chociaż w sumie dobry deal. Kupię majtki fagaty za osiem tysięcy, podbiję to swoją, swoją, naz- swoją nazwą i sprzedam za dwanaście jakiemuś napaleńcowi.
O, no zaraz mi wywalisz.
Powiedzmy, że nie wiem, z osiem koła, to ci Te, które mam teraz na sobie.
Osiem koła za twoje majtki. A ile, ile je masz na sobie aktualnie, jeżeli mogłabyś zdradzić?
Dajcie znać w komentarzu, co o tym myślicie.
Boże, kochany. Świat chodzi na psy, ale w sumie ludzie sprzedają skarpetki, bąki swoje, ślinę, yy, przecież te laski, kurwa, na tym, bo niesamowite po prostu, jak ten świat działa. Ja pierdolę. E, że co, tylko debil kupi jej majtki? Nie, człowiek, który ma w chuj hajsu i człowiek, który ma jakieś popierdolone fetysze, nie? Ale fetyszy się nie powinno oceniać, każdy ma swoje. Jakby. Ale no, wydawanie takich pieniędzy na jakieś majty, fagaty. O Jezu, znajdźcie sobie dziewczynę, kurwa, no. Jak macie, jak macie pieniądze na to, żeby wydać osiem tysięcy na majtki, fagaty, to możecie sobie łatwo znaleźć dziewczynę. To nawet jak na sponsoring sobie będziecie, to będzie dla was to wygodniejsze. No come on.